Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj taki szybciutki odcinek z codziennego golenia, zarost jednodniowy. Głównie to chciałem powrócić tutaj do odcinków, gdzie pokazywałem różne różniaste żyletki. Dzisiaj żyletka Voskhod, głowica R89, więc taki zestawik. Zobaczymy jak ta, dawno tego zestawu nie używałem, także zobaczymy jak to pójdzie. Słuchajcie, pędzelek do kompletu Silver Tip Muhle. On jeszcze tutaj chwileczkę w wodzie, przed chwilką go dopiero wsadziłem. Kremik zwykły, normalny, to jest Lea przełożona do słoika. Słuchajcie, tam awarię z zakrętką miałem, więc jest przełożone. No i w tych zestawach takiego codziennego golenia miałem pre-shave zielone Proraso i tak też dzisiaj będzie z tego pudełka też po przejściach produkt po prostu zakrętka się była rozbiła. Okulary ściągam, żeby nie było. Słuchajcie, i już się tu organizujemy. Wilżę twarz. Jak kilkukrotnie mówiłem, zielony pre-shave jest fajny, czy działa, czy nie, to już każdy sobie sam musi ocenić. Dla mnie najbardziej taki w odczuciu działający jest ten czerwony. Nie miałem jeszcze przyjemności korzystać ani z niebieskiego pre-shave'a, wiem, że jest, ani z białego. Na razie mam zielony i czerwony, dla mnie czerwony lepszy. Także zielone Proraso na twarzy. Zaraz coś tutaj będzie działał. Słuchajcie, jak robimy z kremem. Ja krem mam tu pod ręką, tygielek, odrobinę, dosłownie na palcu. Przekładam tutaj i tu będę to wyrabiał. Pędzel wyciągam z wody, szczepnięty z tej nadmiaru wody. No i wyrabiamy.
Kremik, więc tak naprawdę można byłoby od razu na twarz, ale w międzyczasie sobie ten pre-shave troszeczkę podziała. Kurczę, mogłem wziąć ciepłą miskę wziąć. No i tak to się buduje, słuchajcie. Moczę pędzel, wody dodaję. Też jak człowiek tutaj prezentuje różne nowe maszynki, czy jakieś takie bardziej poważne sprzęty, to jakby te produkty takie codziennego użycia gdzieś tam na bok, na bok, na bok. Stara się tutaj też te mydełka, te lepsze, gdzieś zaprezentować, pokazać, żeby to tak na bogato, słuchajcie, wyglądało, a przecież te produkty tak zwane budżetowe do codziennego, słuchajcie, golenia, one naprawdę są dobre, przyzwoite. Nie ma wstydu, jak to się mówi. No i dobra, słuchajcie, coś się tu wyrobiło. Jeszcze raz zamoczę ten pędzel dość obficie w wodzie, słuchajcie, tak go całego zamoczyłem. Jeszcze przekręcę dwa razy. O, coś takiego. Piana zimna. Efektów wow nie ma. No i tak to zostawimy, niech sobie chwilę podziała. Słuchajcie, tej piany tu trochę muszę ogarnąć. Tu chce mi to wszystko wyjść. Dobra, na bok. No i cóż. Słuchajcie, biorę maszynę, maszynkę rozkręcam. Maszynkę rozkręcam, żeby znowu podkładki nie zgubić. Żyletka w rękę.
Jeden papierek, drugi papierek. O, w ten sposób to na bok. Voskhod, Teflon Coated. Ja już o tej żyletce kiedyś wspominałem, że ona mi bardzo fajnie w R41 pasuje. Nie pamiętam, czy w 89 ją miałem sposobność używać. Natomiast dzisiaj to pokażę. Pierwsze przejście za nami. Słuchajcie, to odrobinkę wody. Myślę, że tutaj 3 przejścia należy wykonać. Próbujemy dalej. Pre-shave się z kremem wymieszał, więc tutaj mamy efekt chłodzenia na twarzy non-stop. Także woda zimna się wydaje, słuchajcie, jedziemy w poprzek.
Tutaj w poprzek to już jest jakby podwłos na linii żuchwy. Drugie przejście z głowy. Słuchajcie, co mogę powiedzieć? Maszynka, wiadomo, już wszystko zostało o niej powiedziane. Grzebień zamknięty, odlew z nal, rączka, imitacja skorupy żółwia w moim wykonaniu. Maszynka wydaje się być z tych łagodnych, natomiast trzeba na nią, jeśli ktoś to jako pierwszy, trzeba uważać, bo przy jakiejś tam żyletce niezbyt wcale taka łagodna już nie jest. Potrafi ukąsić, potrafi skuteczność na bardzo takim przyzwoitym poziomie. No i widzicie, wystarczyło. W miseczce nie ma nic, albo prawie nic. Co do samej żyletki, bo przecież film o żyletce. Powiem tak. Mi ta żyletka odpowiada.
Nie jest kontuzjogenna, słuchajcie. Swoje robi. Pasuje mi w kilku slantach, gdzie miałem problem z doborem żyletki i naprawdę przyjemne to golenie z tym Voskhodem może być. Nie jest to demon skuteczności, słuchajcie. Na pewno nie ma takiego efektu jak przy żyletce Kai, gdzie ona jest ewidentnie większa i natomiast tą żyletkę mogę po pierwsze polecić początkującym, choć jest to bardzo nie w porządku polecać żyletki, ponieważ każdy musi sam sobie dobrać. Widzicie, tu coś ściąłem. Ok.
Ok. Tu ogolony, tu ogolony, szyja. Nieźle. Chociaż ja 89 powiem Wam, nigdy tu jakiegoś efektu wow nie mogę osiągnąć. Płukam sprzęt i teraz twarz. No tak, pomimo trzech przejść spróbujemy, chociaż będzie to dość karkołomne. Spróbujemy to tutaj jeszcze z tym kątem powalczyć, zobaczymy. Kremik naprawdę fajny. Poślizg zostawia. Ok. Tak. Troszkę do agresywniejszych człowiek sprzętów przyzwyczajony w ostatnim czasie, więc nie dociska tego sprzętu już tak. No ale niestety 89 tutaj w moim przypadku niestety tak, teraz jestem dużo lepiej. Co prawda, słuchajcie, Tu jeszcze by należało coś popracować, natomiast ja zostawiam to tak jak jest. Nie kombinujemy więcej, bo i nie ma sensu. Jeśli codzienne golenie, to będzie co golić na kolejnym goleniu. Słuchajcie, pod ręką nie wybrzydzam, kończę, zużywam, czyli dzisiaj Reuzel. Bardzo mi ten zapach odpowiada, słuchajcie. Wood and Spice. Troszkę za przypiekło. Czyli to jest to, że niby się tą 89 troszkę tam hebluje, czy tam poprawki robi, a ona nam tutaj takie hece potrafi zrobić, że niestety na skórkę nam trochę poruszy. Słuchajcie, ja jestem ogolony. Nie potrafię teraz się odnieść, czy lepiej, czy gorzej do poprzednich maszynek. 89 myślę, że od tego troszkę ze względu na cenę, słuchajcie, każdy od tego powinien zacząć, nie iść na skróty, spróbować zobaczyć, później już wiemy, o co chodzi, nauczyć się. Widzicie, trochę jednak szyję za bardzo potraktowałem. Także cóż, maszynka każdy wie, mydełko, kremik, przepraszam, Lea, daje radę, Proraso, Pre-Shave również, żyletka Voskhod, jedna z moich takich nieoficjalnych faworytów. Bardzo przyjemna żyletka, robiąca swoje. Nie jest to demon żywotności dla mnie. Dwa góra, trzy golenia i zmiana. Także ja się tutaj nie patyczkuję. I uważam, że na trzy golenia to dają bardzo dobre golenia te żyletki. Warto spróbować. No i tak, 97 odcinek, jak to się mówi, z głowy. 327 subskrypcji, ślicznie dziękuję. Działamy dalej, towaru do pokazania co niemiara. Także tu jeszcze jakby pomysły się nie kończą. Chciałem tą swoją serię z żyletkami Wam przypomnieć, pokazać. Jest to czwarty filmik z konkretnymi. Ja sobie tutaj zaraz uzupełnię o tabelkę. Faktycznie posprawdzam wymiary tych żyletek, które do tej pory były. Ładnie to posegreguję i będzie do wglądu na kanale, na moim blogu, czy jako Na końcu filmiku screen. No zobaczymy, jak to zrobię. W każdym bądź razie ślicznie Wam dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.